Dzień dobry, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu aurę tygodnia na dni od dwudziestego czwartego do trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. W tym tygodniu będziemy tak spokojnie podchodzić do trudnych spraw, szczególnie poniedziałek nie jest dniem, w którym powinniśmy się bardzo upierać na swoim i wchodzić w jakieś trudne sytuacje. A to dlatego, że na niebie utworzy się kwadratura Marsa z Saturnem i możemy mieć takie wrażenie, że wszystko idzie nie tak, albo wszystko idzie za wolno, albo wszystko idzie jak po grudzie. Dlatego w poniedziałek, kiedy w ogóle też Księżyc będzie w znaku Skorpiona, więc będziemy bardziej e, chcieli e, popracować sami, tak? Nie jest to dobry dzień na spotykanie się z ludźmi e, nowymi, tak? Czy z, z jakimiś osobami, z którymi nie za dobrze nam się współpracuje, bo mogą być z tego konflikty. Ale sam dzień na takie zwykłe, codzienne sprawy jest bardzo dobry, szczególnie ranek do tak naprawdę godziny szesnastej. Księżyc będzie w trygonie z Wenus, czyli to jest dobry czas, żeby załatwiać sprawy finansowe lub załatwiać jakieś, składać podania o jakieś dofinansowania. I też między osiemnastą i dziewiętnastą bardzo dobry czas, nie tylko na sprawy zawodowe, ale też na te towarzyskie, kiedy księżyc, kiedy księżyc ustawi się w sekstylu z Jowiszem. Wtorek zdecydowana poprawa aury. Księżyc do piętnastej mniej więcej będzie jeszcze w Skorpionie, czyli będziemy bardzo zadaniowo nastawieni do życia. Bardzo dobre godziny w ciągu dnia między ósmą a dziewiątą, kiedy Księżyc będzie w harmonijnej relacji z Saturnem, czyli pomoże nam tutaj i zdobyć jakieś szybko wymagane dokumenty czy pozwolenia, a z drugiej strony też będziemy bardziej zorganizowani. O czternastej czterdzieści osiem Księżyc przechodzi do znaku Strzelca i ludzie będą nam o wiele bardziej życzliwi, sprzyjający i też o wiele więcej ryzyka będziemy mogli, na wie-, więcej ryzyka będziemy mogli sobie pozwolić w sprawach zawodowych czy w podejmowaniu codziennych decyzji. Między siedemnastą a osiemnastą bardzo dobry czas na kupowanie różnych, w ogóle całe popołudnie we wtorek, sprzętów elektronicznych lub zajmowanie się jakimiś y, poważnymi zakupami za-, zawodowymi, biurowymi, bo Merkury jest w harmonijnym trygonie z Uranem. E, I też i wtorek, i cała środa e, sprzyjają e, załatwianiu różnych trudnych spraw finansowych. Na niebie Wenus e, ustawi się w opozycji do Jowisza, a to sprzyja zdobywaniu funduszy albo też no, bardzo dobrym, korzystnym negocjacjom dotyczącym oprocentowań czy warunków różnego rodzaju pożyczek. W środę Księżyc, który będzie w Strzelcu, da nam dużo energii, optymizmu. Opozycja, która będzie właśnie w nocy z wtorku na środę, Wenus z Jowiszem będzie dawać też nam duże możliwości, jeżeli chodzi o pracę z ludźmi. I to jest też dobry, dobry w środę, dobry dzień, żeby wysyłać różne podania o pracę, czy, czy załatwiać różne sprawy w kierunku awansu albo zmiany pracy na bardziej korzystną. Dobry moment w ciągu dnia na takie wysyłanie właśnie różnych pism to jest między jedenastą a trzynastą, kiedy Księżyc będzie w aspekcie z Merkurem. W czwartek dobra aura, cały czas Księżyc aż tak naprawdę do dziewiętnastej trzydzieści sześć będzie w znaku Strzelca, czyli będziemy i szybko się dogadywać z ludźmi i też podejmować szybkie decyzje korzystne. Najlepszy moment w ciągu dnia między czterna-, między czternastą a piętnastą, kiedy Księżyc będzie w harmonijnym trygonie z Marsem. Wieczór też może być bardziej kameralny, ogólnie cały dzień w czwartek sprzyja też sprawom uczuciowym, ponieważ Wenus będzie w trygonie z Neptunem. W piątek troszeczkę poważniejsza aura. Księżyc w Koziorożcu sprawi, że możemy mieć troszeczkę więcej obowiązków albo poczucie, że wszystko jest tylko na naszej głowie. Natomiast jest to dobry czas, żeby wyjaśniać różne sprawy formalne, załatwiać różne dokumenty, pozwolenia, bo Księżyc w Koziorożcu temu sprzyja. Cały dzień są bardzo dobre aspekty, najlepszy jest do godziny siódmej rano, <laughs> bardzo wcześnie, i potem między czternastą a piętnastą, kiedy Księżyc będzie w trygonie z Uranem. Weekend zróżnicowany. W sobotę będziemy bardziej skupieni na porządkach, na rodzinnych planach i poganianiu innych, że nie mamy na nic czasu, że jest tyle do zrobienia. Może na nas tak działać Księżyc, który będzie w znaku Koziorożca. Ale aspekty planet na niebie sprzyjają podróżom, wizytom. Merkury między piętnastą a szesnastą szczególnie, ale cały dzień będziemy to czuć. Merkury ustawi się w trygonie z Jowiszem. To jest dobry czas na naukę, na zdobywanie różnych praktycznych umiejętności, albo też zapisywanie się na jakieś studia czy kursy doszkalające, zdobywanie różnych certyfikatów. To jest dobry dzień na planowanie w ogóle tego typu aktywności na jesień. Dobre momenty w ciągu dnia też rano, szczególnie do jedenastej, kiedy Księżyc będzie najpierw w aspekcie z Jowiszem, a potem z Wenus. Unikajmy konfliktów czy trudnych sytuacji między trzynastą a czternastą, kiedy Księżyc będzie w koniunkcji z Plutonem. I tak naprawdę wieczór bardziej kameralny w sprawdzonym gronie, ponieważ Księżyc będzie w aspekcie i z Saturnem, i z Plutonem, co może spowodować, jeżeli, jeżeli, że możemy być troszeczkę nieufni, tak? Albo niechętni, mniej wyrozumiali dla innych, co nie zawsze się dobrze kończy w, dużej, w dużym gronie na imprezie, więc zdecydowanie sobota wieczór kameralna, a, a będzie wieczór udany. W niedzielę zmiana aury, Księżyc będzie już w Wodniku, będziemy bardziej otwarci na nowe doświadczenia, chętni, żeby nawet na chwilkę gdzieś pojechać, coś zrobić.
zorganizować wycieczkę rowerową dla rodziny. Jedyny moment w ciągu dnia, kiedy może być troszeczkę nerwowo w relacjach z ludźmi, to jest między piętnastą a szesnastą, kiedy Wenus będzie w opozycji z Plutonem. W niedzielę w ogóle, jeżeli chcecie coś komuś powiedzieć trudnego lub jakiś straszny sekret, który może zmienić Waszą relację z tą osobą, nie róbcie tego, bo <laughs> Wenus w opozycji z Plutonem sprawi, że ta druga osoba może Wam <laughs> nie zrozumieć Waszej szczerości i to nie jest dobry dzień na trudne wyznania. Natomiast już popołudnie zdecydowanie lepsza, lepsza, <laughs> lepsza aura na trudne rozmowy, ale i tak niedziela bardziej rozrywkowa. Trudny moment między dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią, kiedy Księżyc będzie w kwadraturze z Uranem, więc to jest taki moment, kiedy unikajmy jakiejś trudnej korespondencji. Życzę wszystkim udanego tygodnia i też zapraszam na nasz kanał na YouTubie, na czary kropka p l, na naszą stronę i do obejrzenia filmiku na, z prognozą dla dwunastu znaków zodiaku na ten tydzień, którą przygotowała Miłosława Krogulska.
Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!